Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na rozważanie Słowa Bożego. Dzisiaj święto Przemienienia Pańskiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź, oświecaj, umacniaj, prowadź drogami Twojego Słowa, Słowa Bożego. Czytanie z Księgi proroka Daniela. Patrzałem, aż postawiono trony, a Przedwieczny zajął miejsce. Szata jego była jak śnieg, a włosy jego głowy jakby z czystej wełny. Tron jego był z ognistych płomieni, jego koła płonący ogień. Strumień ognia się rozlewał i wypływał od niego. 1000 tysięcy służyło mu, a 10 tysięcy po 10 tysięcy stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. Patrzałem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed Niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie Jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a Jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Psalm 97. Pan wywyższony króluje nad ziemią. Pan króluje, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy. Obłok i ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem Władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa, a wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Ponad całą ziemię Tyś bowiem wywyższony i nieskończenie wyższy ponad wszystkich bogów. Aklamacja: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana, zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. <clears throat> To pierwsze czytanie z księgi proroka Daniela zapowiada wieczne panowanie Syna Człowieczego, a więc Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. To jest jakaś właśnie wizja, którą Pan Bóg daje prorokowi Danielowi, gdzie widzi, że Jezus Chrystus zajął miejsce na tronach, na obłokach nieba, przybywa jakby Syn Człowieczy. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, będą mu służyły wszystkie narody, ludy i języki. Mówi o tym, że jego panowanie jest właśnie wieczne, panowanie, które nie przeminie, królestwo, które nie ulegnie zagładzie. Takie jest właśnie Królestwo Boże, Królestwo Jezusa Chrystusa, odwieczne, nie ulegnie zagładzie, stałe. W innym miejscu Pisma Świętego czytamy, że bramy królestwa, bramy piekielne Królestwa Bożego nie przemogą. Kościół, choćby był nie wiadomo jak prześladowany, przetrwa, Chrystus zwycięży, choć w historii już były przeróżne ataki na Kościół, na Pana Boga, On przetrwał. Bóg jest potężniejszy od wszelkiego zła, jakie w świecie jest, jakie w świecie się panoszy. Zło, szatan został już przez Chrystusa pokonany, jesteśmy odkupieni, mamy otwarte bramy do nieba. Po życiu ziemskim mamy możliwość wejść do życia wiecznego. W Psalmie 97 też w tym temacie jest kontynuacja właśnie, że pokazuje Boga, który jest wywyższony, Boga, który króluje nad ziemią. Zachęca nas ten psalm do radości, do wychwalania Pana Boga wszystkim, co mamy wokół siebie. Radujcie, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy. A więc też takie zaproszenie do tego, by no niejako radowała się cała przyroda, a my patrząc na przyrodę, na to, co mamy wokół siebie, też byśmy uwielbiali Boga w pięknie stworzenia. I wreszcie Ewangelia dzisiejsza, Przemienienie Pańskie. Pan Jezus przed swoją męką, śmiercią, niejako żeby utwierdzić w wierze swoich apostołów, tych trzech wybranych, Piotra, Jakuba i Jana, zaprowadził ich na wysoką górę, na górę Tabor.
I tam się wobec nich przemienił. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie stało się białe jak światło. I wtedy obok Jezusa ukazali się Mojżesz i Eliasz. Mojżesz, a więc ten, przez którego Pan Bóg dał 10 Bożych przykazań, Eliasz jako największy z proroków, i rozmawiali z nim. I tutaj apostołowie, będąc świadkami tego wszystkiego, nie mieści się im to w głowie, nie wiedzą, co powiedzieć, jak zareagować. No powiedzieli, Piotr mówi takie można dziwne rzeczy. Mówi: Panie, dobrze, że tu jesteśmy, jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. No wiadomo, że to było zupełnie niepotrzebne, bo przecież ci, którzy się objawili, Mojżesz i Eliasz, to były duchy świętych, świętych ludzi, zupełnie nie potrzebujące ani jedzenia, ani odzienia, ani właśnie namiotów. Ale Piotr właśnie jest zmieszany, zaskoczony tym, co widzi. I później z nieba odzywa się głos: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. I wtedy uczniowie, słysząc to, upadli na twarz, bardzo się zlękli, bo było takie przekonanie w czasach Starego Testamentu, że kto zobaczy Boga twarzą w twarz, ten na pewno umrze. Dlatego oni padają ze strachu, zasłaniają pewnie twarz, żeby nie widzieć Boga, bo boją się też no właśnie po ludzku śmierci. W ogóle no na pewno niezwykłe wydarzenie słyszeć z nieba jakiś głos. W każdym razie Pan Jezus pragnął ich umocnić, pragnął pokazać, z kim mają do czynienia, że jest człowiekiem i Bogiem zarazem, bo zbliżają się wielkie wydarzenia w życiu Chrystusa, męka i śmierć, żeby oni nie zwątpili, żeby oni pamiętali o tym wobec sytuacji, która jest przed nim. Pan Jezus przemienia się na górze Tabor, piękna góra w Ziemi Świętej, z której rozpościerają się piękne widoki. I to jest też takie ciekawe, że wielkie rzeczy w życiu Chrystusa dokonują się na górach. A więc można powiedzieć blisko Boga, a daleko od ludzi, bo żeby wyjść na górę, trzeba się oddalić od miasteczka, wioski, wyjść, zadać sobie jakiś trud, a więc przemienienie, zmiana dokonuje się w trudzie podróżowania, w trudzie wyjścia na górę. I to tak właśnie dzieje się w naszym życiu, że wszelkie zmiany, wszelkie nasze przemienienia, one One właśnie wymagają trudu, wymagają jakiegoś oderwania się od codzienności, wymagają jakiegoś powstrzymania się od codziennych spraw. Więc w dniu Święta Przemienienia Pańskiego życzę sobie i każdemu z Was, abyśmy właśnie umieli odrywać się od codzienności po to, by spotkać się z Bogiem w modlitwie, po to, by przemieniać się w nowych, dobrych ludzi, przemieniać się z tego, co grzeszne, słabe, w to, co dobre, w to, co dobre i piękne. To będzie rodziło jakiś trud, ale ten trud będzie owocny i tak jak wychodzi się na górę, człowiek jest umęczony, upocony, ale gdy spoglądnie w dół, gdy zobaczy piękne widoki, zaraz zapomina o całym trudzie, a cieszy się tym, co może widzieć. I podobnie właśnie w życiu duchowym. Trzeba się nieraz umęczyć, natrudzić, a później cieszyć się tym, co udaje się wypracować, co udało się zdobyć. Na tej drodze przemieniania się, na tej drodze do Chrystusa niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia jutro.